Hej, ja witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj Uwaga Mech otwiera swoją mech, a tutaj Perałka przyszła was też przywitać. Mamy paczuszkę, którą y, dostałam w tej chwili od y, pewnego Malwy, który myślałam, że się przywita, ale ale jednak nie. Hello. Tak. I otwieramy. Jakby, mogę się doczekać. Musiałam się wstrzymywać Praktycznie aż dwie godziny przed otwarciem jej. Bo opęni. Tragedia. Tak to tyle czasu. To bardzo, to bardzo dużo czasu. Ja się bardzo namęczyłam. Naprawdę. Okej. Okay. Mamy.

Ja już nie widziałem tego chomika. Hmm, ja też. Jaka słodka. Pierwszy raz widzę suit na żywo. Co to jest? Tego nie było. Oczywiście, że nie było, bo to niespodzianka. Na cyrkonie. Oh my god. <coughs> I akustowany chomik. Oh my god, to będzie moje pierwsze pierwsze przymierzenie chomika. W życiu nie przymierzałam, że tego to uśniło mi się tam, ale nigdy nie przymierzałam. O tak, na no właścicielu zawsze wygląda najlepiej. Oj, tak. Halo! Wygląda świetnie. No, wow, oh, jaka jest... Pokaż grzybka. Tam gdzieś powinien być grzybek. Grzybe. Aha, to nie ma grzybce. Nie. Yes. Słychać mnie w ogóle? Słychać. Słychać. Jest Jest Słychać. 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 Ja ach, nie wiem, nie widzę, wam gdzie jest no. Pomóż. Gdzieś Niech... tam się stosuje Gdzieś gdzieś. Na Magdalena. Czy na ten? Na magnes Okej. Okay. No. No, to bym tak głupi. <laughs> Jak sobie tak po prostu siedzisz i tak czekasz, ci przy, przy tym grzyba na głowie. Z <laughs> przodu, z przodu jest grzybek. Gdzieś tutaj. Jest? Nie? <laughs> Nie machaj, odpadnie. Gdzieś tu. Jednorożec! O mój Boże, Halo. Hello! Są cudowne, ale muszę przyczepić magnesy do Tomika. No że do czoła sobie przyczepię. Nie, średnio. A, sędzi mnie! Noc nie sędzi! A! Wyjmuj język. Język się przesunął. Nie ma języka. Tchau,